To jest druga część programu Artyści Rynków. Jacek Brzeski, Polsat News, I Love Trading. W drugiej części Łukasz Wardyn, CMC Markets. Witaj, Łukaszu.
Dzień dobry.
Przyglądamy się najpierw rynkom wschodzącym. No i tutaj szanse na sukces, szanse na zarobek chyba trochę mniejsze. Pojawiają się ostrzeżenia.
A no, bo burzy się po prostu koncepcja wszystkim. No tak to często jest. Jak wszyscy mają identyczną koncepcję, jak to ma być, to się nagle na rynkach zaczyna to burzyć, więc taka natura jest wszelkich właściwie działań inwestycyjnych i spekulacyjnych. A koncepcja była taka, że dolar będzie coraz słabszy, inflacja będzie powoli wzrastać, ale w momencie wyjścia z pandemii wyskoczy. W związku z tym to jest wszystko dobre dla surowców, dla rynków wschodzących. Pierwsza część tej układanki, czyli dolar, analitykom pod tym względem nie wyszło i zamiast osłabiać się, bardzo mocno zaczął wzmacniać się. Więc to jest pierwsza część. Pozostałe cały czas jeszcze są aktualne, ale widać, że już poszczególne banki, niektórzy analitycy zaczęli się wyłamywać z tych prognoz, które właściwie były podobne wszędzie. I Morgan Stanley już zaczął ostrzegać, że być może to, co widzieliśmy na początku stycznia, to był szczyt tej właśnie hossy na rynkach wschodzących. Ja tutaj nie podzielam tej opinii. Owszem, jeżeli chodzi o euro-dolara, to właściwie od samego początku byłem dość sceptyczny, że to tak łatwo pójdzie inwestorom i euro tak będzie łatwo zyskiwać w momencie, gdy wszyscy mieli euro. Nie mówię, że w długim terminie tak nie będzie, ale naprawdę to wymaga jeszcze czasu, żeby przynajmniej te opinie się podzieliły. Natomiast wyceny na wielu rynkach wschodzących, szczególnie wyceny tych spółek, które nie dotyczą rynków stricte bazujących na surowcach, wydobywców dokładnie, takich, na których liczy się po prostu im wyższa cena, tym większa marża, bo relatywnie będą coraz wyższe przychody w stosunku do kosztów wydobycia, to myślę, że niekoniecznie na tego typu spółkach, ale na pozostałych spółkach po prostu z rynków wschodzących, tej starej ekonomii, no wiele z tych spółek na wielu krajach, w wielu indeksach jest dość nisko wycenianych, więc Tutaj zdecydowanie bym tej hossy, tak jak Morgan Stanley, nie przekreślał, chociaż oni może nie że przekreślili, ale ostrzegają, że może już jest po wszystkim.
Czyli mimo wszystko z rynkami wschodzącymi nie musi być wcale źle. Jak jest i jak będzie z amerykańskim indeksem S&P 500? Ostatnie dni nie są najgorsze, choć od pewnego czasu mamy takie raczej dreptanie w miejscu.
No tak, ale wszyscy byśmy chcieli, żeby na przykład na WIG-u czy na WIG20 było takie dreptanie. W zeszłym tygodniu było jakieś ostrzeżenie właśnie techniczne, wielu inwestorów się przestraszyła tym samym, a wczoraj już byliśmy znowu na tym samym poziomie, więc oczywiście zawsze grozi gdzieś tam jakiś podwójny szczyt, no bo jesteśmy pod oporem, ale nikt nie jest w stanie tego wyznaczyć. Generalnie trzeba patrzeć jednak w górę, no, tak jak jest trend wzrostowy, bardzo mocny trend wzrostowy, owszem, jest wiele sygnałów, że już ten poziom spekulacji jest na najwyższym poziomie. Wiele jest zresztą ostrzeżeń też różnych banków według swoich różnych takich kombinowanych wskaźników mówią o tym, że jesteśmy, czy nawet już wygenerowaliśmy sygnał sprzedaży, który mówi o tym, że po prostu jest już za duże przegięcie spekulacyjne. No na pewno to, co się zdarzyło w związku z tymi szalonymi akcjami, gdzie był ten ścisk krótkich pozycji, to na pewno jest właśnie taki też symptom, że no fundamenty zdecydowanie przestały się liczyć. Więc no, jest bardzo spekulacyjnie, rynek jest przegrzany, jest to bańka na wielu spółkach, zdecydowanie, i to w ogóle już jakieś tam kolejne stadium tej bańki, ale mimo wszystko łatwiej jest powiedzieć cały czas, że przed nami kolejne szczyty, niż że przed nami dynamiczna korekta, więc no byki są dalej mocne i nawet wczoraj był taki dość szybki odwrót, gdy dotarliśmy do tego poziomu oporu i dzisiaj już lądujemy z powrotem w tym samym miejscu, więc niczego nie można przekreślić, ale byki są w przewadze.
To teraz już zamkniemy temat amerykański i temat amerykańskiego dolara, który jest, o czym już mówiliśmy, wcale nie słaby, tylko właśnie wzmocniony. Indeks dolara na najwyższych poziomach od 2 miesięcy, za euro płaci się nawet mniej niż dolara i 20 centów. Jak spojrzymy na ostatnie kilkadziesiąt godzin, to także w relacji do złotego dolar jest wzmocniony.
Natomiast na dolar złoty jest od tego dołka z grudnia jest taki klin wznoszący, więc w sumie nie jest to dobra formacja dla byków, ale wczoraj odbiliśmy się od tego dolnego ograniczenia, dzisiaj dość mocny wzrost, więc złoty na razie jest w takim, bym powiedział, trendzie horyzontalnym, a w średnim, długim terminie na razie cały czas jednak przewagę mają byki. Przede wszystkim co mnie martwi, to takie już podejście, które jak inwestorzy, analitycy zaczynają czytać ten rynek nasz złotego, że w stylu czy spekulanci będą chcieli sprawdzić siłę NBP, będą chcieli sprawdzić, czy NBP tak naprawdę będzie bronić tej słabości złotego. To jest tak niebezpieczne podejście. Zresztą znowu mamy taką informację o ostrzeżeniu o potencjalnych interwencjach, a naprawdę z punktu widzenia takiego spekulacyjnego, jak przeglądniemy sobie historycznie różnego rodzaju tego typu akcje, naprawdę to jest takie igranie, to jest tak niebezpieczne. No, oby tylko nie było tak, że właśnie spekulanci zdecydują tutaj coś testować. Najlepiej, żeby po prostu to wszystko na złotym odbywało się po prostu rynkowo. Słyszymy, że w Czechach jest szansa na podwyżkę stóp procentowych. No to raczej NBP nie pomoże w tym osłabianiu złotego. Myślę, że inwestorzy będą oczekiwali tego samego, a nie właśnie kolejnej obniżki, więc to może nawet zachęcić jeszcze do złotego. No zobaczymy. Na razie niedźwiedzie są tutaj na dolar złoty, na euro złoty, są w średnim i w długim terminie w przewadze.
No i na koniec przedsiębiorstwo wielobranżowe, wielkie polskie przedsiębiorstwo wielobranżowe, czyli PKN Orlen, z notowaniami, które no są trochę poniżej tego, co widzieliśmy na początku stycznia na przykład.
No to jest bardzo dobre podsumowanie tego, co się właściwie dzieje w Orlenie od kilku lat. Od kilku lat. No ale cóż, ja myślę, że inwestorzy wiedzą, taka to jest spółka. Myślę, że to w długim terminie już się nie zmieni, niezależnie od tego, jaka ekipa będzie u steru. Mówię tutaj politycznego steru.
Natomiast te wyniki, bo dzisiaj mieliśmy serię wyników, wcześniej też usłyszeliśmy o szczątkowych wynikach Lotosu też. No generalnie ja uważam, że te wyniki są bardzo dobre i no według mnie ten kurs jest względnie, względnie nisko jak na tego typu wyniki, a cały czas przecież jesteśmy jeszcze przed tą sytuacją wyjścia z pandemii, ewentualnego, tak jak mamy ten short squeeze, mieliśmy na akcjach, na takiego short squeeze właśnie na rynku surowców i short squeeze też infrastruktury, bo infrastruktura i również właśnie tutaj petrochemiczna, ale też z różnych innych branż, nie tylko rafineryjnych, no ma swoje ograniczenia, również w przypadku wydobycia ropy. No więc tutaj naprawdę może być taki moment bardzo szalonych cen ropy, gdzie te marże i dla wydobywców, i rafineryjne, ale też nawet różnice dla konsumentów niekorzystne pojawią się. Więc no to może być korzystne, albo będzie wręcz, jeżeli tak się zdarzy, jednoznacznie korzystne dla Orlenu. Więc dużo dobrego według mnie przed tą spółką w zakresie tego głównego biznesu. No właśnie, może to jest to, że ten pozostały biznes to jest wielka niewiadoma, ale ten główny biznes Orlenu no ma raczej dobre perspektywy. Inwestorzy nie widzą tego, albo nie wyceniają po prostu tego, tak? I jednak ten kurs jest niski. Dzisiaj wyniki były trochę lepsze od rynku. Przede wszystkim według mnie nie było negatywnego zaskoczenia, jeżeli chodzi o wyniki Orlenu, a kurs raczej stoi w miejscu. Ciekawe, ale generalnie to jest dobra wiadomość, te wyniki Orlenu dzisiejsze.
O wynikach spółek, o rynkach, walutach mówił Łukasz Wardyn, CMC Markets. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję.
To już wszystko w programie Artyści Rynków. Następny odcinek, jak zawsze w czwartek, czyli 11 lutego o godzinie 16. Jacek Brzeski, Polsat News, I Love Trading. Do zobaczenia.